Cześć, w tym odcinku zrobimy sobie w domu drzwi. Tutaj jak widać już okna przygotowałem. Wszystko jest w grupie, oddzielnie widzimy, jak zaznaczam, to zaznacza się cały element. Teraz zrobimy może drzwi. Te drzwi tutaj z tyłu do kotłowni. Zaczniemy tak jak poprzednio od zrobienia sobie takiej bazy, na której będziemy działać. Dwukrotny klawisz. Te drzwi będą tylko jedne w całym projekcie, także możemy to zrobić w grupie. Wchodzimy w grupę. Zaczniemy może od zrobienia futryny. Więc na szybko narzędzie do tworzenia, do robienia offsetu. Jakby tu zrobić rama, może jakieś, nie wiem, sześć centymetrów. Tutaj drzwi idą do ziemi. Tak jak mówię, no to są drzwi takie znowu przykładowe. Będziecie mogli, mogli się pobawić na swoich projektach jakoś tak bardziej. My tutaj robimy tylko yy, tak dla, dla przykładu. Tutaj jeszcze z tyłu. Hmm. Zrobimy, żeby nam się to wszystko zgadzało. Tutaj też jakieś sześć centymetrów powiedzmy. Ok. Dobra, mamy. Hmm. Teraz co by tutaj wykombinować? No wstawimy może jakieś, jakieś okienko. Hmm. Jakieś takie może okienko. Offsecik. trzy centymetry. Tutaj trochę wysuniemy na dwa. Będzie takie okienko. No i klamka. Zobaczę tylko, na którą stronę się powinny otwierać te drzwi, bo szczerze nie pamiętam. Na klamka po lewej stronie. Dobra, klamka po lewej stronie. Wchodzimy w edycję i robimy klameczkę. Klameczkę możemy zrobić standardowo. Najpierw robimy taką coś takiego. Wyciągamy to na przykład na jeden centymetr. I przystąpimy do zrobienia profilu tej klamki. Ona będzie wychodziła stąd. O, zrobimy może coś takiego. Takiego. Możemy to delikatnie zaokrąglić.
Hmm. Czemu mi się to nie chce zrobić? Dobra, zrobimy to tak. I tak. Wymazujemy pozostałe części niepotrzebne nam. Yy, tworzymy dodatkową linię wzdłuż czerwonej osi, na przykład na cztery, no może na pięć centymetrów i wzdłuż osi zielonej na osiem centymetrów. Narzędzie Follow Me. No i klameczka jest już gotowa. Ok, raz jeszcze, żeby tak już wyglądało naprawdę profesjonalnie, to zrobimy jeszcze dziurkę od klucza. No to będzie nam potrzebny coś takiego. Tak. I trochę mniejsze kółeczko. Tak jest. Linia. Ok. Trochę to wypchniemy. Usuniemy linie pomocnicze. No i co? I mamy drzwi. Może ta klamka jest chyba jeszcze trochę za krótka. Wizualnie nie, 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 chyba, chyba to powinno być troszeczkę dłuższe. No i dobra. I jest. Teraz jeszcze zrobimy do tego, zrobimy jakiś nowy, nowy materiał. Zrobimy do tego jakiś nowy materiał. Możemy po prostu dać, nadać jakiś kolor. Później i tak przy renderingu zmienimy to na jakiś tam jeszcze inny kolor, także tutaj nie ma się o co martwić. Zapiszę, że tutaj drzwi, piwnica.
Może trochę ciemniejszy, dobra. E, ok. Jest drzwi piwnica, zaznaczamy całość, już jest. E, teraz jeszcze pozostaje nam zrobienie tej szybki. O, jeszcze raz. Mm, dobra. Tak. Teraz te nasze drzwi. E, nasza szyba, przepraszam. E, no i musimy zrobić teraz jeszcze klamkę w kolorze aluminium. Aluminium. E, wybierzmy sobie tutaj metal, jakieś aluminium, dodamy standardowo, zapiszemy aluminium. Ok, i aluminium. I teraz będziemy, zabierzemy się za kolorowanie. Musimy każdą część pokolorować tym aluminium. Później na, w programie, na renderze będziemy, nadamy temu odpowiedni, odpowiedni połysk i tak dalej, także wszystko będzie super wyglądało. Wydaje mi się, że mm, możemy jeszcze tą ramkę zrobić jako aluminiową. Możemy przy projektowaniu tych drzwi możemy się posugerować jakimiś znalezionymi w internecie, jakiejś znanej firmy. Nie jest to naprawdę bardzo trudne. Możemy sobie yy, zwizualizować naprawdę jakieś fajne projekty. Ok, mamy już te, yy, mamy już te, te drzwi. Yy, teraz pozostaje nam moment, niech ja spojrzę, ile to czasu nam tu leci. osiem minut. osiem minut. Dobra, to jeszcze może zdążę zrobić te drzwi, zanim zaśniecie. Jak te drzwi wyglądają? Muszę tu sobie spojrzeć. Hmm, powiedzmy, że tu są drzwi jakieś dziewięćdziesiąt pięć pewnie centymetrów, tu okienka, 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 jakaś taka fikuśna klamka. Dobra, to zrobimy coś takiego właśnie podobnego. Też to zrobimy jako grupa. Także na szybkości postaram się tutaj to wykonać. Ok.
Damy około stu centymetrów. Tak, może będzie sto centymetrów. Drzwi wejściowe powinny być troszeczkę większe, więc, więc tak zrobimy. Mm, rama tutaj osiem centymetrów. Ok. Tutaj jeszcze dociągnąć trzeba. pięć centymetrów. Ok, tutaj jeszcze tą ramkę, rameczkę. To zrobimy może na trzy centymetry. I jeszcze tam z tego co kojarzę to było coś takiego. Damy może wysokość drzwi dwieście dwadzieścia centymetrów. Tu jeszcze damy może, dobra, może być osiem centymetrów. Zrobimy taką ramkę tu jeszcze. Mamy mniej więcej i teraz jeszcze zrobimy jakąś klameczkę. Ehm, może standardową zrobimy tak jak w poprzednim. Tak. No tutaj zrobimy może okrągłą. Chyba za mała będzie. O, może coś takiego. Nie, to będzie. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Wzdłuż zielonej linii pięć. Tutaj jakieś tam powiedzmy dziesięć. Hmm. Zaznaczamy tę linię. Mamy OK, follow me. Dobra, klameczka jest gotowa. Tu jeszcze ją troszeczkę przedłużymy może. To wyciągniemy na jeden centymetr. I tu jeszcze jakaś dziurka od klucza. No, takie szczegóły warto jest robić, bo to naprawdę później dużo lepiej wygląda.
Na takim już ostatecznym rysunku to naprawdę widać takie rzeczy. Aha, tutaj nie dociągnąłem tych linii, dlatego się zrobiło coś, coś niedobrego. Dobra. Powiedzmy, że jest to już tam jakoś zrobione. I co? I teraz jeszcze musimy... No moglibyśmy jeszcze da-, dodać jakieś może tu okienka i tak dalej. No ale to już pozostawiam Wam, już nie będę się bawił, bo to kolejne pewnie trzy cztery minuty, a nie mamy za bardzo na to czasu, więc, yy, więc kolorujemy. Mm, ok, zaznaczamy całość, yy, zaznaczamy całość i teraz wybieramy, o, drzwi piwnica, dobra, malujemy jedne drzwi, drugie drzwi będą tak same, zobaczymy, czy zrobimy je drewniane, czy jakieś inne może. Mm, zobaczymy, tylko wydaje mi się, że tutaj możemy zrobić, no przepraszam, e, może te ramy zrobimy, mm, albo nie, niech będzie wszystko w takim kolorze jednym. E, tylko zrobimy aluminiowe, aluminiowe te elementy. Tutaj szybciutko to pokoloruję. Cyk, cyk, cyk. Pamiętajcie, żeby robić naprawdę to bardzo uważnie. Tutaj to też jest wszystko ważne, żeby, żeby było zawsze nadana barwa, bo później jak już wrzucicie, po renderingu okaże się, że jest jakiś krzak, no to, no to nie ma sensu później do tego wracać i to poprawiać pięćdziesiąt razy. Dobra, tu jeszcze damy szybki. Damy szybki i, i co? I mamy gotowe. Ile tu czasu jest? czternaście minut. Ajajaj. Mm, dobra, to jeszcze na szybko, y, zrobię tutaj drzwi garażowe. To będzie naprawdę krótka piłka. Takie zrobimy najprostsze z najprostszych rzeczy. Okej, okej, okej. Tu jest jakaś niepotrzebna linia pomocnicza, której nie możemy usunąć w ten sposób, bo jest w komponencie, więc usuniemy w ten sposób. Dobra. I teraz mamy taką możliwość. Ym, rama, ym, albo najpierw grupa, żeby tutaj nam się nic nie sklejało niepotrzebnie i robimy ramę. Powiedzmy jakieś tam siedem, siedem centymetrów. Ym, tutaj przedłużenie do końca.
Ja tu strasznie improwizuję w tym momencie, nie mam żadnego planu na te drzwi, robię to tak po prostu, żeby były one, one troszeczkę chociaż podobne do drzwi. E, dobra, teraz jeszcze wykonamy coś takiego. Wykonamy profil taki deski. E, wykonamy profil deseczki. Zrobimy taką imitację jakby, jakby drewna. Mm, dobra, może, może coś takiego. Może coś takiego. Ok. Ctrl C, Ctrl V. Mamy kolejny. Może od tego zrobimy jako centymetr, oddalimy. M. Przepraszam, telefony dzisiaj się urywają, pauzuję. E, dobra, usunę. Wow. Usunę to. To zrobię jako komponent. Dobra, nieważne jak to się będzie nazywało. I teraz ten komponent skopiuję. On się nie zrobił. Nie wiem dlaczego. Coś mam problem z tym, z tą wersją SketchUpa. Nie wiem, o co w nim chodzi. Czasem nie chce mi tworzyć komponentów. Make component. Pyk, pyk i co? I nic. Dobra, jest, działa. Jest, działa. Także, także to możemy usunąć. Nie możemy tak tego usunąć. Dobra, teraz wklejamy go w sam różek. I yy, łapiemy M-ką, Ctrl, kładziemy to centymetr oddalony. I w tym momencie klikamy X pięć na przykład. I widzicie, pięć razy nam się tutaj powiększa to. Widzę, że mało to jest pięć razy. Damy trzydzieści razy. Mamy już do samego dołu? No, powiedzmy, że mamy. Teraz ten usuniemy, ostatni, niepotrzebny. I tylko wystarczy, że wyciągniemy jeden i nam się zrobią piękne drzwi. Dobra, drzwiczki mamy. O, trochę to za gęsto wyszło, no ale dobra, nieważne. Niech już tak zostanie. I to zrobimy w takiej samej barwie jak, jak te nasze, jak te nasze pozostałe drzwi. Ctrl A, OK.
No i co? No i mamy już wszystko. Hmm, powiedzmy z okien i drzwi, tak? Tak jest. Zastanawiam się, co będziemy robili w następnym odcinku. W następnym odcinku wydaje mi się, że polepszymy tutaj sobie, mm, podciągniemy sobie tutaj na, od, na odpowiednią wysokość, na odpowiednią wysokość nasze, mm, naszą podłogę i zamkniemy to już dachem. No i zaczniemy już robić jeszcze bardziej ciekawe rzeczy, tak mi się wydaje. No ale dobra, na, na, te, na teraz to wszystko. Standardowo proszę o, o komentarze, subskrypcje, komentarze, subskrypcje i, i co? I łapki w górę. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie.